Yo, witam w kolejnym odcinku z serii LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Zaczynam szybko, bo do mnie strzelają. No i odkryłem, czym są te niebieskie dymki, ale <laughs> nie odkryłem, jak ich używać. A to jest takie coś, że możesz przejmować kontrolę nad klonami i też innymi cosiami. I to jest ogólnie epickie, ale nie mam pojęcia, jakim przyciskiem się to robi, dlatego zignoruję to. W czwartym epizodzie powinni mnie tego nauczyć, bo tam Obi-Wan czarował i tych szturmowców na Tatooine, żeby ich przepuścili i wtedy będzie i no. <laughs> Ale dobra, bo jak na razie my tu o czwartym epizodzie gadamy, a my kurde musimy robić trzeci jeszcze. Musimy skończyć i teraz robimy level, który w Complete Sadze był moim ulubionym, więc zobaczymy, czy tu też tak będzie. Ale jak na razie lecimy się zapytać Padme, gdzie może ukrywać się Anakin. Odpowiedź to oczywiście na Mustafar, ale Obi-Wan jeszcze tego nie wie. Także no. I dobra, to jest niestety ostatni odcinek z trzeciego epizodu, ostatni odcinek z prequeli. Także trochę smutno, trochę smutno, ale spokojnie, jeszcze nas czeka oryginalna trylogia, czyli również bardzo dobrze, wiadomo. No i będzie spoko. No a potem jeszcze <laughs> sequele, <laughs> wiecie, zakała rodziny. <laughs> Ale dobra, myślę, że w nich też znajdziemy coś ciekawego, mam nadzieję.
Moja praca wciąż trwa.
Okej, jaka tam praca? Spokojnie, my tutaj idziemy znaleźć Anakina. Proszę bardzo, chociaż na razie to jeszcze Padmę. I okej, to jest chyba ten jej dom. Zobaczymy. Tutaj wszędzie są klony, jak widzicie, na każdym kroku. Kurde, chciałbym umieć je czarować, ale nie umiem. Dlatego rzucę w nie reklamą. Proszę bardzo. Jeszcze tutaj, o, okej. Chodź tu, chodź tu.
Kiedy zdobędę przewagę wysokości, będziesz bez szans.
Proszę bardzo. Dokładnie, w tym odcinku będzie High Ground. Trzeba zobaczyć, jak to zrobili. W ogóle jak go nieźle załatwiłem tutaj. Całkiem fajnie. I boom. A. <laughs> Okej. Chciałem go tak mocą zabić, bo tak na koniec, tylko coś nie działa chyba. <laughs> Super. <laughs> Dobra, wbijamy do środka, co ja będę się tutaj, kurde, droczył. No tak, to jest ten dom, tu już byliśmy wcześniej. Ty, bo zapomniałem w ogóle przetestować tego Baila Organę. Musimy sprawdzić, tylko tu nie można atakować chyba, nie. Można tak. Okej. Idziemy jako Obi-Wan, bo no... <laughs> Nowy uczeń, proszę bardzo.
Padme, wiesz, gdzie jest Anakin?
Nie.
Palpatine to Lord Sithów, którego szukaliśmy. Anakin został jego nowym uczniem.
Nie wierzę w to.
Muszę go znaleźć.
Nadal jest w nim dobro. Wiem to. Anakin mówił, że rusza na Mustafar. Musimy go znaleźć przed Obi-Wanem.
O rety.
No i proszę bardzo.
Poprosiłam o przygotowanie mojego statku do startu. Musimy natychmiast ruszać na lądowisko.
Jeśli słowa mistrza Kenobiego są prawdą, czy mogę doradzić, byśmy pozostawili tę kwestię w rękach Jedi?
Nie! Muszę porozmawiać z Anakinem. Obi-Wan musi się mylić.
To jest nowy skin do Padme, Padme w ciąży. I patrzcie na to, możemy rozmontować C-3PO. <laughs> Wow. <laughs> Okej, będziemy tak szli. Po co nam nogi? Tylko nam będą zapychać miejsce. Idziemy tak. Proszę bardzo. <laughs> Okej. Ej, no ale co to ma być? Ja chcę go znowu. O. <laughs> Dobra, lecimy. Idziemy, kurde, do Anakina, żeby nas udusił. Będzie fajnie i śmiesznie. <laughs> Proszę bardzo. Kurde, trochę się wolno tak chodzi, więc wiesz co, C-3PO, ty sobie tutaj zostaniesz. Ja mogę tutaj samemu pójść. <laughs> Dobra, lecimy sprintem, żeby nas nie dogonił. <laughs> I dobra. Proszę bardzo. Też ostatni raz chyba już gramy Padme. Także no. To jest ostatni skin, jaki sobie odblokujemy. No i dobra, no smutne, smutne. Bo to jest dobra postać. Okej, więc zbliżamy się powoli do naszego statku. To jest północne lądowisko, tutaj zawsze są statki. Pamiętam jeszcze, jak w drugim epizodzie tutaj Obi-Wanem lecieliśmy na Kamino, a teraz kurde mroczne czasy, jakieś pochmurno straszna muzyka. Ja nie wiem, co to tu się stało się. Wcześniej tu słońce świeciło w pierwszym epizodzie, a teraz kurde jakieś nie wiem. No i proszę bardzo, patrzcie, jaki kurde statek, jaki długaśny. <laughs> A więc dobra, leć za Anakinem na Mustafar. O, proszę bardzo. Oto jest. No i tak, gdzie on tutaj wylądował tak swoją drogą? Czekaj, tam mam jeszcze jakąś czerwoną strzałkę w ogóle. Co to tam leci? Dobra, jakieś dziwactwo, nie idę tam. Wlećmy sobie może po prostu byle gdzie. Dzielnica federalna. Dobra, dzielnica federalna, niech będzie. Nie, czekaj, to jest Coruscant. Jestem idiotą. Dobra, nieważne, spokojnie. Ja tak naprawdę jestem znawcą Star Wars, tylko teraz udawałem, tak dla draki, wiecie, żeby było śmiesznie. Ja udawałem, że myślę, że to jest Mustafar. Ale no, to był bardzo dobry żart, ja wam mówię, ale nieważne. Teraz czas na efekt łuż. No jesteśmy.
To z pewnością Mustafar. Ale gdzie może być panicz Anakin?
Oj tak, on jest tuż tutaj, bo tak mi podpowiada GPS, więc lecimy. No i patrzcie, wygląda podobnie jak Coruscant, wygląda podobnie. <laughs> I dobra, mamy tutaj lawową planetę, kiedyś się mówiło lawowa planeta. I patrzcie, jak tutaj numerki lecą, niezły ten statek, szybciutki. I proszę bardzo, rozpocząć poziom.
Separatyści zostali zlikwidowani, mój mistrzu.
A więc dokonało się.
Co ty tu robisz?
Tak się o ciebie martwiłam. Obi-Wan mówił, że przeszedłeś na ciemną stronę.
Przyniosłem pokój Republice. Razem możemy władać galaktyką.
Obi-Wan miał rację. Zmieniłeś się.
Jedi mnie zdradzili. Ty nie waż się tego robić.
<laughs>
Jak nie jesteś ze mną, jesteś moim wrogiem!
No i proszę bardzo, walka z Anakinem Skywalkerem. <laughs> No nieźle.
Tylko Sithowie myślą tak czarno-biało. Zrobię, co muszę.
Najwyżej spróbujesz.
Dobra, patrzcie na to, rzucamy w niego mieczorem. Proszę bardzo.
Pomóc mistrzowi Kenobiemu? Ale jakże my moglibyśmy wesprzeć Jedi w ogień walki?
Ciekawe, jak to jest tutaj drugim graczem. C-3PO może? <laughs> Ciekawe, bo w Complete Sadze drugi gracz był Anakinem. Co było dosyć ciekawe. Tutaj mamy tak bardziej, że Anakin jest bossem, bo w sumie drugi gracz nie mógł robić takich fajnych skoków jak teraz, albo jakiegoś duszenia, bo to by było nie fair. Okej, o, drugi gracz tutaj pewnie właśnie droidami. No dobra. Unik, proszę bardzo, ładnie, ładnie. No i lecimy na niego jakoś tak normalnie, już nie na odległość. Okej. Proszę bardzo, zobaczymy, czy to będzie najlepsza walka z bossem. Bo jak na razie chyba ta z hrabią Dooku mi się najbardziej podobała. Ale z Maulem też była dobra, muszę przyznać. Okej, ładnie uniknąłem miecza, bo sobie powinni się tego też nauczyć, bo ja ciągle w nich rzucam. No i patrzcie, wchodzimy do naszego zamczyska. Wow, jak mnie przyciągnął.
Obróciłeś się przeciw mnie!
Zupełnie sam tego dokonałeś.
Dokładnie, ty jesteś jakiś głupi. Ja cię zabiję za karę. No i co uciekasz?
Anakin, czekaj!
Rzucę w ciebie droidami. Masz.
Właściwie miło by było krótką chwilę odsapnąć.
No, w sumie tak. Idziemy tutaj o... Do budynku.
Otwórzcie te drzwi!
Oczywiście, mistrzu Kenobi.
To jest śmieszne, że tu jest jakaś mega walka nie kontra Obi i po prostu droidy se obserwują. <laughs> To tak śmiesznie wygląda. Ej, otwórz to, otwórz. C-3PO. No proszę, tutaj będziemy w końcu mogli wykorzystać tą umiejętność.
Powinniśmy zająć się otwarciem drzwi dla mistrza Kenobiego.
Okej, jest otwarte. No i tak, pewnie jeszcze coś dla R2-D2. Pewnie po drugiej stronie czy coś. A nie, tutaj mamy, dobra. To czekaj, zmieniamy się i proszę bardzo, otwieramy. Jeszcze to się musi tutaj nam zepsuć. I pyk. Dobra, czekaj, to trzeba zamontować. Nie wiem, co Anakin tam robi tyle czasu. Pewnie już mu się nudzi.
Imperium wkrótce rozkwitnie pod moją władzą, ale ty tego nie dożyjesz!
O.
No nieźle. <laughs> Dobra, jeszcze nie mogę doczekać, aż tutaj zobaczymy go jako Dartha Vadera. Muszę zobaczyć, jak pokażą tą scenę. Jeszcze tu jest milion scen do pokazania, ja muszę wszystkie zobaczyć. To jest ciekawe. O, zaraz będzie zabawa w podłoga to lawa. To jest moja ulubiona część tego levela. <laughs> No i dobra, zaczynamy. Teraz jest to w tym budynku.
Ciemna strona nie zatriumfuje.
W LEGO Star Wars The Complete Saga tutaj było tak, że był taki czas i trzeba było budować słupy, to było też fajne.
Palpatine zatruł twój umysł, Anakin.
Tutaj nie mamy czasu, ale to dobrze, bo nikt nigdy nie lubi, jak w grze musisz coś zrobić na czas. Chociaż tam go akurat miałeś wystarczająco. Chyba że ktoś zbierał wszystkie pieniążki. Dobra, nieważne. Ja się tu rozgaduję, nie skupiam się na walce. Muszę tutaj strategię obmyślać cały czas. W czasie rzeczywistym wszystkie strategie, o, na przykład rzut w niego klawiaturą. Kurde, dorwał mnie. Okej. O, uciekaj. Kurde. <laughs> Niebezpiecznie się robi. Dobra, musimy w niego czymś rzucić. Rzucanie dużo zadaje. Masz tutaj biurkiem, kurde, oberwał. Masz jakimś fotelem. Akurat nie trafiłem, ale nieważne. Wow, co ty na stół uciekasz? O, patrz na to. Klikamy F. <laughs> Nie zdążyłem. Coś nie pykło. W ogóle czemu Palpatine tam tańczył przed chwilą na tym stole? Co tu się dzieje? <laughs> Okej. Dobra, kurde, znowu dusi. Akurat chciałem jakieś takie ataki z bliska zastosować. O, proszę bardzo, w ogóle ile on ma tych tarcz? To jest jakiś najmocniejszy boss, człowieku.
Kiedy Jedi już przepadną, obalę Imperatora i przejmę kontrolę nad moim nowym imperium!
Anakin!
Kurde, co to się dzieje tutaj się?
Mistrzu Kenobi, musimy go powstrzymać i wrócić do pani Padme.
Dobra, otwieramy.
Oczywiście. Postarajmy się znaleźć ręczne obejście.
Chyba muszę najpierw zamontować nogi. Proszę bardzo. No i pyk. Okej, tutaj... A, no tak, to jest to przejmowanie kontroli. Dobra, to było fajne. No i tutaj mamy otwieranie drzwi. Także proszę bardzo, teraz tylko bierzemy Obi-Wana. No i tutaj trzeba dziurę zrobić. Czekajcie, o, proszę bardzo. Zrobimy jakoś tak ładnie, żeby się dało przejść. Pyk. <laughs> No, <laughs> może być. I tak, idziemy dalej. Tutaj jacyś kurde goście, patrzcie, jak się lawa wylewa. No nieźle, nieźle, powiem szczerze. O, jest Anakin. Kurde. <laughs> Odepchnął mnie. Wywaliłem się przez niego, co to ma być?
Obawiam się, iż ten obiekt nie przeszedłby inspekcji BHP.
No, potwierdzam, tylko czekaj, to chyba muszę rzucić w nim, o, znaczy w niego. Kurde, no, o, i teraz. Czekaj, bo tu niebieskie monetki. Dobra, idę po prostu.
Jedi zdradzili mnie!
<laughs> Okej.
Zdradzili Republikę!
No to walczymy, walczymy.
Pozwoliłeś mrocznemu lordowi zbaczyć twój umysł.
Proszę bardzo.
No, on pozwolił Mrocznemu Lordowi. Wow. O, teraz będzie to takie straszne, tutaj można spaść, to jest bardzo niebezpieczne.
Anakin, proszę! Nie musisz tego robić!
Kurde. Wow, i teraz taka płynna zmiana w droidy. No dobra, także co, tu mamy jakiś wentylator, kurde. Trzeba to zniszczyć, czekaj, dawaj C-3PO. Na szczęście w tej grze może atakować. A nie, bo to tak, okej, okej. No i co teraz? Patrzcie, lecą ci na tych takich śmiesznych. <laughs> Dokładnie, i co, możemy ich pozabijać, bo czemu nie? O. I R2-D2, chyba on jest mocniejszy, nim też trzeba pograć, bo on ma jeszcze prądowy atak, no to mocniejszy, mocniejszy. I tak, coś tutaj musiałem zrobić, tylko co? Chwileczkę, co ja tutaj mogę? Zniszczmy to. O, i będzie coś do budowy, no to C-3PO, no i buduj. Proszę bardzo, mamy jakieś takie guziczki.
Będę po tym potrzebował długiego cyklu spoczynkowego.
Ej, Artu, <laughs> dobra, dzięki. Okej, to jest jakieś... A, dobra, to im most zrobiło. Rozumiem. No i co? Teraz będzie walczone. Pa, jak przechodzi, kurde, Anakin, akrobata, przeskoczył to całe. Dobra, klikamy. Proszę bardzo. Muszę przyznać, jak na razie walka całkiem niezła. To jest taka nie typu w miejscu, tylko typu po całej mapie, więc ciekawie. Ciekawie też wygląda wszystko. Wygląda to chyba najlepiej jak na razie z wszystkich walk. Czekaj, tutaj się trzeba poblokować trochę. Patrzcie, jakie on ma żółte oczy w ogóle, on jest już Sithem. Nieźle, nieźle. Znowu tutaj klikanina. Ale okej, chyba to już powinno wystarczyć. Teraz blokujemy. O, ładnie. Wow, uciekaj, uciekaj. Dobra, on się tu zrage'ował i teraz go bijemy. Pyk. Teraz, wow, coś się tu zawaliło się. Ale nie, na razie wciąż stoi. Jeszcze się ten słup nie zawala. Wtedy będziemy skakać na ostateczną skałkę, gdzie będzie już taka walka, no, gdzie Anakin, no cóż, straci nogi i się spali i takie tam. <laughs> Ale dobra, jak na razie jeszcze walka na słupie, tutaj jest bezpiecznie.
Powinienem był wiedzieć, że Jedi zamierzają przejąć władzę.
Co ty gadasz? O, imperator cię omamił, jesteś omamiony. O, chyba słup się zaczyna zawalać. Patrzcie na to, kurde. Obi-Wan wskoczył na latające coś. Nieźle, nieźle. Wow, będzie parkour. Proszę bardzo. Ty, a co by teraz robił drugi gracz? Czy drugi gracz... Drugiego gracza nie ma. <laughs> Fajnie. Może jest teraz Anakinem czy coś. Muszę w to kurde zagrać w dwie osoby i sprawdzić, bo te droidy to tam nie mają nic do roboty aktualnie. Także nieźle. I też jak Obi-Wan walczy, to co? Drugi gracz ma sobie tam jeździć droidami i oglądać? <laughs> Ty, bo to się... O, dobra, myślałem, że spłonę przez chwilę, bo się nie mogłem ruszać.
No i dobra, wskakujemy na słupa. Tutaj jest prawdziwy, normalnie Assassin's Creed. O, kurde. Zawala się jeszcze bardziej. Musimy większego parkura. Zróbmy parkura jak w Watch Dogs 2. O, <laughs> proszę bardzo. I na górę, zium. Okej. I co teraz? Patrzcie na to, kiedy high ground? Ja chcę mieć high ground. O, skoczył Anakin.
Anakinie, kanclerz Palpatine to zło!
Z mojej perspektywy to Jedi są złem!
Dokładnie.
A więc jesteś stracony!
Nieprawda. Dokładnie. <laughs> Widzicie, Obi-Wan jest mądrzejszy, Anakin źle mówi, on jest bardzo omamiony. I no. Okej. Trochę tutaj się prawie wywaliłem się i spadłem do lawy, ale żyjemy. Teraz jesteśmy na autku, o. Mamy brykę. Czekaj, chyba muszę w niego rzucać czy coś. A może jednak nie. A, okej, dobra. Podjechaliśmy. O, teraz jest jakaś zabawa.
Nie doceniasz mojej mocy!
Ty, zabawa w podłogę to lawa. Jak w Complete Sadze, tylko że nieco inniejsze.
Anakin, nie rób tego!
Ale fajnie, tylko ty, on tutaj jakiś mocy używa w ogóle, zatrzymuje mnie w czasie. Masz za karę, patrzcie, jakie mu obrażenia zadaje. Nieźle, mamy pierwszego Kyber Bricka. Jesteśmy na kolejnym autku. Okej, tam trzeba jakoś sprowadzić C-3PO. W ogóle skąd oni się tu wzięli? <laughs> Nieźle, nieźle. Więc tak, skaczemy tutaj po meblach, to są naprawdę meble, a oni się bawią. O, jesteśmy teraz na kanapie, o. No i co? Trzeba wpisać kodzik, przejmujemy kontrolę nad tym czymś. O, nad autkiem, ty, będziemy jeździć, o. Oni niech se tu walczą, ja sobie pojeżdżę. A nie, my nad tym przejęliśmy, dobra. No to trochę wysadziło.
To nie musi się tak skończyć, Anakin!
Dobra, lecimy dalej, już ma ostatnią tarczkę. Zaraz tutaj giniesz, zaraz tracisz nogi. Pyk, jak mu szybko, normalnie speedrun. I teraz będzie już właśnie ostateczna walka. Patrzcie na to, tylko jeszcze R2-D2, no właśnie, nie zapominajmy o nim. To tak, idziemy tu. Cały czas zapominam, że on w tej grze nie może szybować. <laughs> I to jest trochę utrudnienie. Czekaj, po co ja tu wszedłem? <laughs> Nieważne, nieważne. Okej, otwieramy to. Chyba że jestem na jakimś innym. A w sumie nie wiem, nie widziałem jakoś tego panela. Ale okej. I tak, układamy, pyk, spacja. No i lecimy. Wow, tutaj go poraziło. Coś się dzieje. No i co, chyba ostateczna walka. Patrzcie na to, nawet nie na skałce, tylko na tym autku. To ciekawe, chyba że zaraz wskoczą po tym klikaniu. Zobaczmy, zobaczmy. Okej, jednak tutaj, no dobra. No i patrzcie na to, właśnie tym sposobem kończymy epizod trzeci. Musiałem to słowo przedłużyć, bo jeszcze go nie zabiłem. Dobra, jednak nie kończymy epizodu trzeciego.
To już twój koniec, mój mistrz.
<laughs> Patrzcie na to, o, dobra, ledwo zdążyłem, ale jesteśmy już przy skałce. Zaraz będzie i kończymy. Pyk.
To koniec, Anakin! Mam przewagę wysokości!
<laughs> Dokładnie.
Miałeś być wybrańcem!
Nienawidzę cię!
Łotypie.
Tam jest. Jeszcze żyje.
Musimy uratować dzieci.
Dzieci?
Jest w ciąży, to bliźniaki.
Patrzcie, już mają włosy. <laughs> W Complete Sadze też Leia miała od razu.
Rozdzielone zostać muszą. Weźmiemy z żoną dziewczynkę.
A co z chłopakiem?
Na Tatooine. Do rodziny wyślijcie go. Gdzie jest Padme? Obawiam się, że już jej nie ma. Nie byłeś świadom potęgi swego własnego gniewu.
<laughs> Łotypie. <laughs> No i skończyliśmy epizod trzeci. Kurde. Był Darth Vader, był Luke i Leia. <laughs> Nieźle. Pa, przewaga wysokości. Tak można nazywać levele. <laughs> No i dobra. I w kolejnym już będziemy sobie zaczynać oryginalną trylogię. Nieźle, szybciutko zleciały prequele. No i tak, niech je ciasto, skrad ani e, cieplej gorąco. Nic nie odblokowałem, ale zawsze fajne nazwy mają te challenge. I dobra, postacie. O, wow, Anakin Skywalker poparzony. Tutaj jest poparzony, już nie jest zraniony. Anakin Skywalker żółte oczy, patrzcie na to. Palpatine kanclerz szary. Kurde, to jest ten jakiś... Wygląda trochę jak z Lego Star Wars The Complete Saga, szczerze mówiąc. Ten taki z tego levelu. No i dobra. Myślę, że filmik rozpoczynający epizod czwarty sobie puścimy w kolejnym odcinku, bo tutaj tak wiecie, skończyliśmy prequele, więc no, te wszystkie odcinki były prequelowe i nie chcę tutaj nagle robić nowej trylogii, tak wciskać.
Więc w sensie oryginalnej trylogii, a nie nowej. Mi się skojarzyło, że Nowa Nadzieja. Więc to puściłem sobie w kolejnym. W ogóle właśnie odkryłem, że można tym obracać. Całkiem ciekawie. Ale dobra, puśćmy tylko muzyczkę, żeby leciała. O, no i co? W tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że się spodobało i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!